No i zatrzymaj się w kopercie idealnie. Już nie zdałaś.
Niepoprawnie. Halo, dzień dobry widzowie, witam w specjalu na 1000 subskrypcji. Dzisiaj zgodnie z obietnicą zrobię podejście do prawa jazdy i to totalnie bez przygotowania, bo się nie przygotowywałam w ogóle. Więc na pewno będzie super pięknie i zabawnie. Hogaty mnie podwiezie, jest moim szoferem, ponieważ nie chcę żadnej wtopy w drodze na prawo jazdy, wiecie jak to jest. Przyjechać na kurs z prawa jazdy i wjechać przez ogrodzenie to by był trochę przypał, więc dzisiaj sobie załatwiłam szofera. I co, na początku podejdę do teorii, tak?
Wydaje mi się, że tak. Ja się przywitam. Dzień dobry, witam.
Tak, tak, przywitaj się.
Hogaty z tej strony.
Spróbujemy zrobić teorię.
Zawiozę. Mhm.
Spróbujemy zrobić teorię. Ja nie mam prawa jazdy w prawdziwości i nigdy nie robiłam żadnego podejścia do prawa jazdy w prawdziwości. Ja znam 3 znaki na krzyż, między innymi znak stopu i znak przejścia dla pieszych. I to jest tyle z mojej znajomości, więc na pewno pójdzie mi świetnie. Jestem dobrej myśli i w ogóle zero stresu, nie? Także <laughs> na pewno będzie świetnie.
Także co masz dzisiaj w planach? Zrobienie testu teoretycznego, na pewno zdanie tego testu, a później praktyka.
A jak? Oczywiście, zdanie i to bezbłędnie. A praktyka to... Ja szczerze mówiąc nie wiem co gorsze, czy teoria, której nie znam, czy praktyka, której nie potrafię. <laughs>
No nie wiem, Firka, tutaj musisz wziąć bilecik.
A, bilecik, czekaj, któryś mam kliknąć, tak, egzamin teoretyczny.
I oczywiście, wiesz, powinnaś przypomnieć, żeby ludzie łapę zostawili, komentarz, bo to jest specjalny odcinek, nie?
A, specjalny odcinek widzowie, tak, tak, łapki dawajcie i więcej subków dawajcie.
O! To chyba twój numer był wyczytany.
Tak, to chyba ja idę do stanowiska numer 1.
Tutaj, A01.
Rozpocznij test teoretyczny. 800 złotych.
<laughs>
O, dobrze, Hogaty. Poczekaj na mnie, to będzie ciężka przeprawa. Przecież możesz uciec i nic nie dawać, więc nie masz chyba obowiązku. Trzeba zadzwonić na policję, nie? Więc dam, że... Chyba nie wiem, albo co, albo RODO?
No, obowiązek chyba.
Obowiązek, nie wiem, no dałam, że nie.
To, co zrobisz, to jedno, a obowiązek to drugie.
A w sumie racja, no mogłam dać inaczej. Czy na jezdni z tym znakiem? Nie wiem! Czy można cofnąć? Ale w sensie jak cofnąć, że po prostu zatrzymiesz się i nagle cofasz? Dam, że nie. Ja nie wiem, czy, no, w sensie jak nie ma wyboru, to się cofniesz, nie? Ale czy to można, to ja nie wiem. W odległości 50-70 metrów za pojazdem jest prawidłowym sygnalizowaniem jego awarii na autostradzie. Nie mam pojęcia, bo to pewnie chodzi o tę odległość. Ja nie wiem, jaka powinna być odległość. Dam, że tak, no bo światło awaryjne i trójkąt tak, ale czy to jest odpowiednia odległość? Ja nie wiem. Nienormatywnego. Co to jest pojazd nienormatywny? <laughs> Jak ci daje jakiś znak, to jest chyba taka sugestia, nie? Ale on nie ma żadnego jakby chyba...
Oj.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Przecież wiadukt to jest idealne miejsce, żeby wysadzić pasażera. W sensie, że co, pies na sankach, tak?
<laughs> Dokładnie.
No nie, no mogą chyba jechać drogą, nie? Więc może nie zawsze. Kurde, nie wiem.
To są bardzo ważne rzeczy właśnie, jak jest sformułowane pytanie.
Czy kierujący pojazdem zaprzęgowym zobowiązany zawsze porusza się po poboczu? No nawet nie zawsze.
Pamiętaj, że wymijanie, wyprzedzanie i omijanie to są trzy różne rzeczy.
O Matko Boska, to są trzy różne rzeczy? Jezus Maria, nie mam pojęcia.
<laughs> No ale jak myślisz?
No jak ci coś spadnie przed maskę, to się możesz chyba cofnąć, ale ogólnie to jest jednokierunkowa, jak jest korek, to się nie cofniesz.
No to daj, że możesz, no.
Daje mi to wątpliwości co do mojej udzielonej odpowiedzi poprzedniej. Zapobiega zerwaniu przyczepności opon podczas przyspieszania, ułatwia omijanie przeszkód. Nie wiem, daję B. Uzyskałeś wynik pozytywny, zdobywając 60 na 74 punkty.
Uuu!
Wymagane 52, a nie było więcej wymaganych?
Nie, nie, dobrze. No to już się udało, widzisz?
Jezus, ledwo. <laughs>
O. No to teraz Firka gratuluję.
Dobra, jazda. Czekaj, zamykamy. Tak, tak, tak. Okay. A czyli ten numerek to tylko mnie bejtowałeś z tym numerkiem?
Do zrobienia. Tak, tak, on jest tylko for fun.
Dobra, rozpoczynamy praktykę, widzowie. Dzień dobry. O kurde. Działa jeden kierunkowskaz.
Co ci mówi?
Draga drugi kierunkowskaz.
Okej. Co się pyta jeszcze?
Przygotować samochód do jazdy. O.
Czyli światła, wrzucić bieg i wrzucić ręczny.
Tak, tak, tak. Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru. Boże, ludzie drogi!
No to powolutku sobie jedź, wiesz?
No jadę powolutku, próbuję wyczuć.
Tak bardzo powolutku.
A czego ty mi biegasz po krawężniku? Zagrożenie robisz. Kiedy skręcać?
Dobra. No już zacznij powoli. Drona sobie wypuszczam do ciebie. Musisz bardzo powoli jechać. No i zatrzymaj się w kopercie idealnie. Już nie zdałaś.
Niepoprawnie.
I sobie dojedź spokojnie w kopercie się możesz znowu za szybko!
Ale jak za szybko? No przecież już byłam!
Firka, co jest? Ale musisz być cała w kopercie, cały twój samochód w kopercie musi być.
No był!
No nie, ani razu nie był.
No był! No i powiedz mi, kiedy ja w takim razie jestem cała w tym.
Dobra, pięknie. <laughs> To ja ci powiem, jedź, jeszcze jedź i teraz.
No i... Niepoprawnie.
<laughs> A nie wjechałaś teraz w słupek czasem?
No powiedz tak, jak mi kazałeś się zatrzymać, to się zatrzymałam. To jest jakiś skan te egzaminy. Jeszcze raz.
O, jeszcze raz, dawaj.
<laughs> Jeszcze raz. Dobra, światła awaryjne. No tak, działają. Światła PE i jest gotowe. Ruszamy. Proszę, o jak pięknie jadę. No i jak Boga kocham, zatrzymałam się cała. Cała byłam zatrzymana w kopercie.
Obserwuję z drona teraz. Sprawdzam dronem teraz, czy wszystko na pewno działa. Dobra, w nic nie palniesz na ten moment. Nic, nic. Dobra i Okej.
O nie, <laughs> teraz trzeba wycofać.
I teraz wsteczny. Tak, teraz wsteczny.
Q.
I tak samo, wiesz, W i leciutko.
Jak się skręca, żeby skręcić w tę stronę, w którą ja chcę skręcić? Nie w tę stronę.
No to już widzisz, w którą. Leciutko, leciutko. No i zaraz już będziesz wyprostowana. Super. I teraz lekko sobie do tyłu jedziesz.
O Boże, ale się stresuję.
A pomyśl, jak to jest na prawdziwym egzaminie. <laughs> Stres razy 1000.
Nie wiem, nigdy się nie przekonam.
Dobrze. Świetnie, świetnie ci idzie. Superowo. I o, już. Nice. I teraz pod górkę będziesz miała.
O, fuck. Proszę ruszyć w miejscu, a następnie zatrzymać się przed znakiem na górze.
Tak naprawdę
Gdzie mniej więcej mam się zatrzymać na tym znaku na górze?
przed znakiem, przed tą linią się zatrzymać, tak.
Przed tą linią białą? Dobra, czyli...
Musisz szybko jechać już i zrzucić. O, nie zdałaś chyba.
No kurde! Dosłownie zrzuciłam ręczny i od razu mnie wywalili.
No pamiętaj, po prostu jak jesteś jeszcze na ręcznym, to po prostu wtedy klawisz E, już sobie W lekko zacznij trzymać i szybko.
Dobra, jestem na ręcznym, czyli już wrzucam bieg E, tak?
Tak, i już P szybko trzymając W zrzuć po prostu. I leciutko sobie podjedź i sobie znowu daj przed samym stopem P, żeby ci zatrzymało.
W porządku, proszę wyjechać na ulicę. O kurde.
Tak, teraz jedziemy.
O Chryste, dobra.
To teraz pamiętaj o znakach i o tym.
O Boże, i te, o nie, ja nie zdam, nie ma opcji.
Na stopie się będziesz musiała zatrzymać, jadę za tobą. I pamiętaj, żeby nie wyjeżdżać poza linię. I kierunkowskaz dać w prawo tutaj. I żeby nie jechać za szybko, ja będę za tobą jechał. No, kierunkowskaz w prawo, jedziesz. Superowo.
Proszę zjechać pierwszym...
No jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Tak.
Tak jak jechaliśmy trasa. Kierunkowskaz w prawo.
Okej, jadę, jadę.
Dobra, super. Zdejmij ten kierunkowskaz i jedź sobie.
Zdejmuję, Jezu, jadę jak jakaś, w ogóle jakbym jakaś ślepa.
<laughs> Tak, tak. Nie martw się, ja w ciebie nie mogę uderzyć, ani nic takiego, więc będziesz jechać za mną.
Okej, a szkoda, może by wtedy byli jacyś, wiesz, wyrozumiali. Okej, dobra.
Tak, jedź sobie, właśnie jedź sobie na spokojnie swoim tempem, nie?
Jadę 20 na godzinę, nawet nie zamierzam jechać szybciej.
Mhm.
Ciężarówko, wejdź, wiedź we mnie, skończ to cierpienie.
Mhm.
A czy za zbyt wolną jazdę też mogę mieć przypał?
Nie, za zbyt wolno nie ma przypału właśnie.
Na rondzie proszę pojechać pierwszym z wyjazdem.
Zawsze mówią na egzaminie. Tak, czyli tutaj o, w prawo.
Czyli w prawo, tak jak ty jedziesz, dobra.
Tak, i tutaj ja jadę z tobą całą trasę. Także kierunkowskaz daj sobie zaraz tu w prawo i tu zjeżdżamy.
O matko.
Super. Trzymamy się w liniach.
Oj, no, prawie.
Świetnie. Krawężnik cię trzyma na szczęście, więc już lepiej tu niż do środka.
Dobra.
Jedziemy sobie na spokojnie.
I będę skręcać w prawo, nie?
No tak, tak, ale to dopiero wiesz, tutaj, gdzie ja.
Dobra, dobra. Ej, jestem mistrzem kierownicy chyba, tak coś czuję.
No tak, tutaj też będzie wtedy kierunkowskaz w prawo.
No tak, no bo skręcamy, więc trzeba dać kierunkowskaz.
Mhm.
Mogę już?
No daj sobie już.
A czy zadanie zbyt wcześnie może być przypał?
No, zależy jak wcześnie pewnie, nie?
No nie tak, żeby jechać z nim cały czas, ale...
I teraz tak, o, gdzieś sobie tutaj daj kierunkowskaz w lewo, tak, kierunkowskaz w lewo.
Tutaj w lewo. Czyli to jest Z.
Mhm.
Uwaga, skręcam. A tu nie ma linii na drogach, to trochę ciężko mi się trzymać w liniach.
Dobrze, super. No, wydaje mi się, wiesz, nie chcę ci kłamać, ale wydaje mi się, że przez
Nie, nie, ja się i tak będę trzymać takich hipotetycznych linii się trzymam, nie, ale...
to nie powinno być takiego problemu, no. <clears throat> No tak, no to dobrze, dobrze, trzymaj się hipotetycznej linii.
Boże, ile jeszcze mam jechać? <laughs> Ile jeszcze tej drogi?
<laughs> Wiesz, później jeszcze parkowanie będzie, to będzie najtrudniejsze pewnie.
O nie, i udupię na parkowaniu. I już wtedy nie podchodzę kolejny raz, wtedy już się poddaję.
Dobra. Tutaj kierunkowskaz w prawo.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo miałam cały czas.
Tak. No nie, no tu w prawo miałeś.
A to dopiero mi teraz...
Właśnie nie zmieniło nic. Tutaj w prawo, no. Jedziemy. <laughs>
Okej.
Dobra, no i teraz cały czas jedziemy sobie prosto, nic nie musisz włączać aż...
Dobra, ale się skupiam, nic nie mówię w ogóle, jestem tak skupiona, co Hogaty zabawiaj widzów.
No. <laughs> No, także teraz przejeżdżamy sobie przez Domasławice.
<laughs> Ale mi się poci wszystko, powiem wam.
Przez te Domasławice będziemy jechać chwilę, nic nie będziesz musiała włączać aż do wyjazdu z Domasławic tak naprawdę, więc jedziesz sobie cały czas prosto, nie przekraczaj tam, nie wiem, 40 km na godzinę, chociaż w twoim wypadku
Okej. Nie, nie, jadę 20, jadę 20.
to może być mniej.
O, no dobra, dobra. Widzicie widzowie, ja mówiłam, że odcinek będzie specjalny, bo będzie bez Hogatego, ale ja nie dałabym rady bez mojego tutaj wsparcia psychicznego. On mnie musi tutaj...
Tak, tutaj pomagam, żeby była szansa na zdanie faktyczna.
No, no, no. Ale nie podpowiadał mi nic na teoretycznym słowo.
To prawda, nic.
Czy tam się śmiał i chichrał, ale ogólnie dupa cicho było, a nic nie mówił.
No, to prawda. Czy jak myślisz, że światła powinny być krótkie, asymetryczne?
Jezu, nie zadawaj mi teraz pytań, bo ja się skupiam na czymś, tak? Możemy sobie podyskutować później.
To ja odpowiem widzom od razu w takim razie. Tak, światła drogowe krótkie, w sensie światła mijania są asymetryczne,
Tak zaznaczyłam.
czyli to po prawej jest dłuższe, a to po lewej, gdzie możecie z naprzeciwka się z kimś wyminąć, no to jest krótsze.
Czysto teoretycznie, jeżeli jedziecie chyba na jednej drodze, to jest, że tramwaja nie możesz tramwaju z lewej strony wyprzedzić.
Czyli nie możesz, ja zaznaczyłam, że możesz.
Z lewej nie, chyba że jest to jednokierunkowa. Na jednokierunkowej możesz.
Aha, to może to było o jednokierunkową pytanie, to może dobrze zaznaczyłam.
No to wszystko właśnie tak, to było jednokierunkową, więc dobrze, dobrze.
Dobra, a jak Hogaty myślisz, jak się przewozi dziecko? Na kolanach?
Dziecko w foteliku wyznaczonym, aczkolwiek chyba takie małe dziecko noworodka musisz plecami do kierunku jazdy.
Tak, ale tak to nie było aż tak uwzględnione. Było tylko, że w specjalnym foteliku, w jakimś tam zwykłym foteliku albo na kolanach.
Dobra, i teraz tak, tu sobie dojeżdżasz do końca, patrz na linię, tak jak są ustawione.
Się trzeba zatrzymać całkiem.
Nie, nie musisz, tu nie ma stopu.
Proszę skręcić w lewo. Okej, czyli kierunkowskaz w lewo muszę dać.
Ale za moment, tak?
Dobra, jedź pan! Tym żółtym.
<laughs> Masz do mnie kawał drogi. Tylko uważaj, żeby linii nie przejechać. I sobie już daj kierunkowskaz w lewo, nic nie jedzie, więc możesz przejechać.
Dobra, dobra, już dałam.
Tutaj sobie nawróć, dobrze, dobrze, w liniach się trzymaj. Superowo. I teraz prosto znowu.
O! Jezu, widzowie, jaki stres. No po prostu nie pamiętam, kiedy się tak stresowałam ostatnio. A naprawdę dziwne rzeczy czasem, nie wiem, no wiesz co, no chyba tak.
<laughs> Na egzaminie maturalnym.
Chociaż nawet nie wiem, czy aż tak się stresowałam na maturalnym. Wiedziałam, że umiem, to miałam luz.
A na studiach?
A na studia miałam wyrąbane, to też miałam luz.
To może na rozmowie o pracę.
<laughs> Nie, jakbyś słyszał moje rozmowy o pracy, co ja gadałam. <laughs> Też mam luz.
Dobra.
Albo przyjmą, albo nie przyjmą. Jak mnie nie przyjmą taką, jaką jestem, to nie zasługują na mnie, więc nie udaję nikogo.
No tu możesz nawet do 70 jechać, nie? Więc tak.
Ale ja się boję, że ja się potem nie zatrzymam, wiesz?
No dobra, dobra, dobra. Jedź, mówię, jedź jak lubisz.
Wiesz, jak to jest. Wpadnę w jakiś poślizg. Nie podpuszczaj mnie, ja jadę 22, to i tak już jest duża prędkość jak na ten egzamin.
Pamiętaj, że testowaliśmy już parkowanie, bo to będzie najtrudniejsza rzecz pewnie tutaj.
No ja na parkowaniu udupię, nie ma nawet opcji, że ja zaparkuję, to ja w ogóle tego nie ćwiczyłam. Nic a nic.
No, coś tam ze mną przećwiczyłaś raz to parkowanie.
Nie, nic nie przećwiczyłam, ale to dosłownie raz i nie udało mi się i mnie wyśmiałeś i pokazałeś mi, że ty potrafisz robić lepiej i na tym się skończyło. I to było całe moje ćwiczenie. Ja powinnam poćwiczyć to parkowanie teraz, jak tak się zastanawiam, wiesz? Że mogłam chociaż raz to spróbować zrobić, bo tak w ogóle nie próbując, tyle, tyle, tyle zrobiłam, wiesz, jestem już tak daleko, jak udupię parkowaniem, to się tak zezłoszczę.
<laughs> Ale tak luźno, wiesz.
Tak się zezłoszczę.
Oho.
O nie, jeszcze deszcz pada. No i pozamiatane. A czy jest jakiś czas, że jak będę jechać za długo, to mnie udupią na przykład?
O nie, jeszcze utknąłem. No, masz chyba czas na górze, tak mi się wydaje.
No mam się, tak, ale czy jest, ja liczy mi ile już jadę, ale czy jest jakiś czas, którego nie mogę przekroczyć, że jak będę jechać dłużej niż na przykład 20 minut, to too much.
Nie, chyba nie ma czegoś takiego, wiesz.
Boże, pada, nic nie widzę. Już jadę 8 minut, Hogaty, 8 minut.
To trwa.
Ja bym chciał wyjechać z barierki, ale nie mogę. W barierkę jestem wbity w tym momencie.
O Boże, rozpędziłam się do 30, to przecież tracę panowanie nad sobą już powoli. O Jezu, i co teraz?
No uważaj.
O, ja będę coś gdzieś skręcać? Czy tutaj nic nie muszę dawać, jak jestem? Na lewo, malechowo?
Nie, tutaj nie musisz nic.
Czy po prostu jadę tak, jak jadę, tak? A ty co ty robisz?
Tak, tak.
Czemu się bawisz?
No próbuję się wypchać z tej barierki w tym momencie.
No pomogłabym ci, ale niestety nie za bardzo mogę chyba w tym momencie.
Dobra, udało mi się.
Jezu, ale się wlokę.
<laughs> Na rowerze bym to szybciej przejechał.
Jadę 19 na... Nawet i pieszo pewnie byś szybciej dał radę.
Nie no, pieszo może nie, ale na rowerze faktycznie. Dobra, i teraz tak, wjeżdżamy zaraz na rondo.
Dobra, dobra. Na rondzie proszę pojechać drugim wyjazdem.
Tak. Czyli prosto, tak jakby.
Okej. Wjeżdżam bez żadnego kierunkowskazu.
Tak, wjeżdżasz bez, ale jak będziesz zjeżdżać, tak, tak.
I przed zjazdem.
Gdzieś sobie w tym momencie już włącz wtedy prawy kierunkowskaz.
Dobra, dobra, dobra. Jedziesz, ziom, jedziesz, ziom, bo mnie stresuje, że mi stoisz na drodze.
<laughs> No i prawy kierunkowskaz, zjedź sobie tutaj.
O nie, czy ja się zbliżam do...
No i...
Nie, jeszcze parkowanie nie, nie? Jeszcze kawałek.
No zaraz właśnie będzie parkowanie tutaj obok mnie.
O nie. Hogaty, nie dam rady.
To tu sobie dasz w prawo kierunkowskaz.
Czy ja się muszę zatrzymać przed przejazdem? Nie, bo nie świeci nic, nie? Mogę jechać.
Nie, nie, nie. Dasz sobie kierunkowskaz w prawo, wjedziesz po prostu i będzie gituwa, nie?
Ha! Boże, no to wyjedź mi stamtąd, bo mi stoisz.
Więc pamiętaj, nie palniesz we mnie jak coś.
Muszę się zatrzymać?
W prawo kierunkowskaz już daj i sobie tak leciutko wjeżdżaj już powoli, nie? Do prawej, no, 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 no i już do lewej troszeczkę się tam wykręć, żeby za linią być.
Tyle, dalej chyba nie wjadę.
Masz wsteczny jeszcze sobie, możesz troszeczkę, wiesz, ustawić lepiej.
Aha, proszę wyjechać z zatoki i jechać dalej prosto.
A, no to dobrze, no to daj wsteczny troszeczkę, żebyś mogła wyjechać, nie palnąc w samochód. I teraz kierunkowskaz w lewo, do przodu bieg i jedziemy i wyjeżdżasz. O, no i super.
O, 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 ludzie drodzy.
I się trzymaj linii.
O, ludzie drodzy.
Świetnie, udało ci się zrobić właśnie parkowanie, gratuluję.
O mój Boże. No ja nie wiem jakim cudem, ale jestem podekscytowana, ale dłonie to mam tak spocone, że ja się dziwię, że w myszce jeszcze zwarcia nie ma, wiesz? Mi się tak dłoń poci.
Dobra, jedziemy na spokojnie.
Proszę skręcić w lewo, czyli tam dalej, tak?
Tak, i tutaj o kierunkowskaz w lewo i sobie jedziesz tak jak ja. Za mną.
Okej, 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 okej. Okej, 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 skręcam. Skręcam.
Trzymamy się linii.
Trzymamy się linii, kierunkowskaz w lewo.
Tutaj kierunkowskaz w lewo też.
Tak, tak, jest, jest. Nie wiem, czy troszeczkę nie za szybko ten kierunkowskaz dałam, ale...
Najważniejsze, żebyś na tym skrzyżowaniu miała. Super. No i teraz idziemy prosto.
Dobra, dobra, prosto. Trzymamy moją zabójczą prędkość 13 na godzinę.
<laughs> No, dokładnie.
Co, działa, działa. Najważniejsze, że się jedzie, tak?
No, dokładnie. Najważniejsze, żebyś później nie straciła tego prawka, jak już będzie.
A właśnie jak można stracić prawko? Bo wiesz, jak ja jeżdżę.
No, za szybko jeżdżąc. Jak cię fotoradar albo policja zgarnie, to wtedy.
O Boże, tu jest taki ten zakręt, ja wyjadę za linię? Zaraz, o.
Luźno, luźno.
No nie luźno byłam, bo włos byłam. Albo nawet i od...
I tutaj teraz kierunkowskaz w lewo.
Okej.
To jest ważne, żeby nie uwalić. Głupio. Tak, jedziemy dalej.
Kierunkowskaz w lewo.
Już końcówka, już końcówka jest.
No i tym bardziej się boję, że się wydupcę zaraz, wiesz?
No i tu na rondzie prosto. Do Zordu.
Okej, dobra, już prawie, już prawie, widzowie, już prawie! Dobra, pełne skupienie, żeby na końcówce nie udupić, żeby na końcówce...
Już prawie będzie. Tutaj kierunkowskaz w prawo.
Wiem, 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 no jeszcze chwilka.
Mhm. No, kierunkowskaz super.
Powiem ci, że nie kliknął mi się, kliknęłam C, ale...
Podjeżdżamy do końca. Tu kierunkowskaz w lewo.
Za lekko.
Też pamiętaj o liniach. I tu już na placu możesz powiedzmy też dać jeszcze kierunkowskaz w lewo i wjechać w linię, jeżeli ci już nie zaakceptują.
O!
Oho.
Egzamin zakończony wynikiem pozytywnym! Wow!
Wyciągnij sobie tego, jedynkę naciśnij.
O my God!
Patrz tu!
O, ja cię kręcę, to jest moje prawo jazdy! Matka się już nie może czepiać, że nie mam prawa jazdy. Ej, ale to jest negatywny.
No, udało ci się. Co?
To jest negatywny.
Aha, bo ty, czekaj, bo ty masz... A, kliknij 5. O!
<laughs> Dobrze, Hogaty, dziękuję, że pomogłeś mi przez to przebrnąć. Bez ciebie to by się naprawdę nie udało, gdyż stres by mnie zjadł.
<laughs> Proszę bardzo.
Aczkolwiek uważam, że jestem wybitna. Wybitny kierowca ze mnie i ogólnie byłam super. Dziękuję widzowie, że byliście ze mną i dziękuję za 1000 subskryberów. Elo, papa!
Siema.